dobry kochani, witamy Was w kolejnym vlogu, czyli ja. Dzień dobry. I kominek. Jak widzicie, pięknie się pali. Jest, jest po południu troszkę, ale mamy do pracy jeszcze parę, na dwie godzinki dosłownie. A napaliliśmy sobie w kominku, żeby było przyjemniej. tak właśnie wrócił od tego kolegi. Kiedy były te linie Janusza? W poniedziałek? W poniedziałek, no. Ale wiecie, że impreza była niezakrapiana, a zresztą słabo kierował, tak? No i druga sprawa, to przecież idziemy do pracy. To spędzamy sobie przyjemnie popołudnie. Zanim pójdziemy do pracy, tutaj jeszcze Wam nagram ten haul z Giska. Pokażę Wam, co mi się udało tutaj wyczarować w garach i, i zabieramy się za kolejny wlożek także do zobaczenia. Idziemy do kuchni. Tutaj mamy już przygotowane, słuchajcie, będzie podział majątku. Czyli to nam, to mamie. Kuchnia jeszcze jest umazana, bo kapie z tego szybkowaru, A flaki wyglądają tak. Dla niektórych, ojej, dla niektórych może to być tuste, ale, ale wierzcie mi, że to nie tyle tłuste, co takie kolagenowe. Ja Wam zaraz pokażę. Z wiadomych przyczyn nie. Wkładałam takich warzyw korzeniowych, tylko to były same, są same zioła. I tutaj muszę przymknąć oko na to, że są same zioła. Imbir, gałka, wiecie, to, to, to co do flaku idzie, a spory gar, widzicie, będziemy mieć na... Tak jak mówię, podzielimy się tutaj z, z mamą, bo ona też lubi bardzo flaki. I jeszcze nam zostanie dużo na, na kilka dni. Teraz Wam pokażę to, co przyszło, co, co, po cośmy pojechali. Do um, iska. Czyli dwie kołdry, one były, wiecie, wszystko było zamówione, jakby skompletowali, dlatego że tych kołder było bardzo mało na sklepie, jak i też inne rzeczy też były jakieś pojedyncze, albo było ich po prostu mało, więc ja się bałam, a byliśmy wtedy jeszcze w hotelu, to był chyba, jak ja zamawiałam, to był czwartek albo piątek, bałam się, że do w poniedziałku czy do wtorku to się rozejdzie, a isk mamy w to, tylko w Tomaszowie, więc potem chyba nie wiem, czy w Piotrkowie, czy gdzie, no ale to ja nie chciałam. Chciałam po prostu jechać, chciałam to wymacać, bo to jak. Jak Wam mówiłam, e, miałam ząka ostatnio z tamtym gościem i, e, i mówię, muszę zobaczyć to, dotknąć, zobaczyć jak to, jak to wygląda. E, a było kilka rzeczy takich fajnych, które, jak tutaj Wam zaraz pokażę, ręczniki. Mówię, dziwna rzecz, ale zaraz powiem szczerze, że nawet sama tego do, dokładnie nie oglądałam w domu. Tylko zobaczyłam tak szybciutko, jak to wygląda w sklepie, e, uznałam, że, że warto, więc idziemy rozpakowywać ten cały Majdan, bo zobaczcie, tutaj jest cały wór jest zakupów, no i tutaj jeszcze te kołdry, tak? Także do zobaczenia na górze. Witam Was w nowym vlogu w sypialni, ten sam dzień, w którym nagrywałam tam w kuchni, ale rzeczy są zgoła inne i na tematyka Dzisiaj tematyka sypialniana, czyli sprawy łóżkowe. Tamte kołdry, tak jak Wam mówiłam, jeszcze zwrotu nie dostałam na tamte kołdry, natomiast nie czekając... Patrzcie, jak to nie ma tego złego, nie? facet spieprzył, gdybym zamówiła to z innego sklepu, przyszłyby wymiary normalne, to bym nie miała kołder puchowych. Ale, że facet dał ciała, to wyszło to na dobre. Jak ja, ja Wam zawsze mówię, że nie ma tego złego, co by na dobre nie wyszło, pamiętacie? Zawsze to powtarzam. Są rzeczy, które jak coś się dzieje źle, to ja tak sobie w duchu czy tam mówię, ciekawe jak to się, wiecie, obróci, nie to, że jakoś jestem przesądna czy coś, nie, bo ja w zasadzie w takie rzeczy... Yy, znaczy, nie jestem w ogóle przesądna, tylko chodzi o to, że w moim życiu tak jest, no takie, tak, tak mnie doświadczenie nauczyło, że co nas nie zabije, to nas wzmocni, co yy, nie ma tego złego, co by na dobre nie wyszło. I bardzo dobrze, słuchajcie, kosztowało mi to trochę nerwów wtedy, yy, teraz więcej wydanych pieniędzy, ale za to inwestycja na wiele, wiele lat, bo ponieważ yy, znalazłam w isku kołdry puchowe z 1300 na 600 zł, więc to jest puch. Albo kaczy, albo gęsi. Zaraz Wam powiem, ale się wydaje mi, że to będzie puch yy, kaczy. Tu miałam takie te. O, co? Yy, taka ulotka Pani mi tutaj dała yy, jakby całą instrukcję yy, użytkowania tych, yy, tych kolder. To jest puch yy, kaczy. Nie będę tutaj już szukać, ale to jest puchka. Wyjmę sobie tylko, żeby Wam powiedzieć ceny, tak? Więc te kołdry dwie wiążą dla nas. Fajnym takim, nawet na lato to ja sobie wiecie, w to włożę i y, gdzieś tam wysoko y, do garderoby, albo nawet y, w to moje łóżko. Wiecie, tam w to wielkie, ogromne. Ono, tak, jak się otwiera, to jest takie normalnie, że tam pół można schować. No? E, I tak te kołdry są tak. Yy, ładnie wykonane, ładnie uszyte. No to też ładna cena, nie? Jakby nie było. Yy, to jest ta kolekcja, jeżeli tutaj ktoś dostrzeże, nie dostrzeże. Tak. Yy, troszkę szaleźć. ja to lubię taką pościel szeleszczącą. W hotelach tak czasem jest. I yy, w hotelach też są kołdry puchowe. W Gołębieskim są kołdry puchowe. Zdarzyło nam się spać. Nie wiem, za każdym razem nie zwracaliśmy. Ale akurat te, które sprawdzaliśmy, to były właśnie puchowe. Także leżą mi od wczoraj, a jest środa, ja Wam mówiłam, nie? Czyli od, jest od wtorku. Ja już bym chciała wczoraj pod nimi spać, ale mówię, najpierw Wam nagram taki, no, filmik, żeby, żeby nie ten, bo mówię, jak już, oblo, wiecie, oblokę w te, no, w poszeweczki, w tę, te, w, w tą pościel, to już, mówię, to już nie, nie będziecie widzieli. A tak to są właśnie, a są takie jeszcze z pierza kaczego? Tylko tam jest pierze, wypełnienie pierza, naturalne I, i są po 200 zł. To też jakaś promocja jest. Ale mówię, te dwie z 1300 po, po 600 zł. Naprawdę dobra cena. Także podziękować panu, że mi zrobił bambuko. No, żeby tylko mi oddał te pieniądze, nie? Druga. Ja sobie już obejmę, bo zaraz będę ją yy, na łóżko przygotowała. Zamówiłam tam, wtedy też odłożyli mi prześciadło, bo takie prześciadło było 240x220, ale jak dotknęłam, wiecie, w sklepie, to ono nie fajne było. Ja ono wtedy 100 zł. A muszę mieć prześcieradło duże, dlatego że moje łóżko jest takie kontynentalne 220x240 i tutaj ma 30 cm chyba materac, 40, jakoś tak, więc muszę takie mieć wielkie, ogromne, żeby to jeszcze mi podsadzić pod materac. Dwa ręczniki, bo to były jakoś, wiecie co, we, po, dwa liczone. Nie wiem czemu tak teraz jest, ale one były e, po 50 zł, chyba jeden, ale musiało być w zestawie. Słuchajcie, dwa. Dwa duże i, i dwa małe. Ale są ładne, ciekawe są, zobaczcie. Są takie węższe. E, więc fajny na kaloryfer, może to i dobrze, dlatego że i tak, wiecie, każdy się wyciera swoim ręcznikiem i tak, nie? A z jednej strony tutaj mają takie frędzelki. To jest takie mało spotykane, no bynajmniej ja nie widziałam, nie miałam takiego ręcznika nigdy. Fajny, taki nie za gruby, ciekawy jak z chłonnością. I to jest taki symbol, jeżeli to by kogoś tutaj interesowało. To jest 65x30 i te ręczniki są dwa. I tak jak mówię, to, a kolory były różne. Yy, tylko ciekawostką taką jest to, że jak ja poszłam na sklep w poniedziałek, to na sklepie już tego nie było, czyli to były ostatnie sztuki wtedy i one mi, one mi spakowały to, odłożyły po prostu do zamówienia na, na torek. Tu mam drugi. Zaraz wrzucę do praki, one mi się fajnie upiorą. I tu mam dwa małe. Taki do kompletu, żeby wiecie, do rąk były, nie? I one były, te, te były troszkę tańsze, bo te były chyba po 23, 23, 47. O. Muszę to po tego, bo potem jak mi do tego dywanu a on jest taki mięsisty, to będą kły. Więc muszę to porządkować. O, i właśnie. I tak wygląda ten. Ten ręczniczek mały. Akurat tak fajnie, na, jak ja mam w Łazience, takie kółko, na, na dole, Łazience. To fajnie y, założyć to i, i będzie ładnie wyglądało. Bardzo ładne. A też mam takie brązy y, właśnie w, y, w Łazience. Dobra. Potem y, to wzięłam. U ja to widziałam, jakie dziewczyny na kanale, że teraz to w promocji były te ściereczki, albo one w ogóle takiej cenie są, nie wiem, no wydawało mi się, że są tanie, bo tu jest raz teraz wam powiem, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć takich ściereczek do twarzy, a ja takie używam jak do, do wycierania twarzy, wiecie, z, po, po zmyciu makijażu, nie? To używam takich ściereczek yy, i one były po 16 z groszami. Te, te 10 ściereczek kosztowało, czyli były po złotych 60, takie, takie ściereczka jedna, nie? Yy, jedna sztuka. Wzięłam sobie poduszkę, bo my mamy też takie poduszki profilowane i Sławek. Miała, wzięłam dwie, ale yy, sergiś tam pojechał, potem przyjechał, akurat wszedł do sklepu, za nie ja to zapłaciłam. On mówi, że on takiej poduszki nie chce. Bo on ma tą profilowaną, tą taką wiecie ortopedyczną, ponieważ ja śpię na japie, co widać zresztą tam po moich zagniotach, no to nie na tej wiecie wyprofilowanej, one są takie sztywne te poduszki. To jest mi tu niewygodnie, więc śpię na takiej, coś podobnego jak ta, tylko że tamta była hotelowa. I powiem Wam, że jak na pościel hotelową, a mam ją już dwa lata, to całkiem nieźle się trzyma. Tamte poduszki, bo najczęściej zazwyczaj to one pierwsze idą do, do wymiany, a tamta nie. Natomiast ta jest z tej serii też z takich lepszych. Tylko, że to nie jest zupełnie nienaturalne, tylko takie a, syntetyczne. Ale mi to nie przeszkadza. Natomiast jest gruba, zobaczcie. Jest fajna. I ona kosztowała 56 zł. Już Wam mówię, kosztowała 65 zł. No, 65. Dlatego wzięłam jedną. Pani mi oferowała jakąś dobrą pościel w promocji, ale ja mówię, pościel to mnie jest aż nadto. to. Ja wam mówiłam, że niektóre rozpakowałam, niektóre są jeszcze w ogóle nierozpakowane, rozpakowane te z Homendyu, więc mówię po co mi pościel, nie? I wzięłam do dzieci, tak ja wam mówiłam, że chcę im zrobić na biało. Wzięłam prześcieradło z takiej cienkiej, nie wiem z czego. To nie jest to nie jest frotte, tylko to jest jersey. Za 40 zł. Ale takie przyjemne. W dotyku. Fajne. I dwie kołdry. Mam do nich na łóżko. I też zaraz od Kołdry są z tych cieplejszych. Metr 55 na 2 też w temperaturze 60 stopni można suszyć w suszarce. Ja na to zwracam uwagę, wiecie, czy można kołdry prać. Bardzo mi cieszy to, że tą z puchu mogę prać. A w niektórych tych pralkach czy suszarkach to są już te programy, gdzie można prać i suszyć właśnie puchowe rzeczy. I taka kołderka, fajna. I te kołdry też nie były drogie. Bo one kosztowały. Yy, jedna kosztowała. Moment. Yy, 85 zł. I całość za, za całość zapłaciłam 1630 zł. Ale mówię, to już są takie, wiecie, wydatki. No, raz na jakiś czas, tak? Wiadomo, że yy, te kołdy, które się nie pierze, które. Yy, mają, znaczy nie wolno prać, bo są takie, które nie wolno, to one zwyczajnie są do wyrzucenia. Natomiast te, które pierzemy, no to możemy mieć naprawdę na lata. I mam nadzieję, że te też tyle wytrzymają to wszystko. Nie, to jeszcze, a jeszcze jedna kołdra. Tak. Jeszcze jedna kołdra. Natomiast te, które się pierze, które się suszy, to nam naprawdę na długi, długi czas. I ten vlog będzie krótki, dlatego, że to miało być głównie tutaj na jeżeli chodzi o iska, a promocje nie wiem do kiedy są, musicie sprawdzić sobie wisku, jeżeli chodzi o te kołdry puchowe, bo, bo to trwa chyba od tamtego tygodnia już, albo do wyczerpania zapasów, nie powiem nam dokładnie. Także kochani, tutaj ten pokój generalnie bardzo lubię, tylko, że tak jak Wam mówiłam, wracając do tego tematu, gdzie ja mówiłam, że muszę mieć jakiś taki fotel, wyście mi tam doradzały, kup, nie kup, ale tak zeszło, zeszło i nie kupiłam, ale tutaj, tu mi się fajnie nagrywa, już pomniałam to, że już chyba to światło się unormowało, to to tu mi się fajnie nagrywa, bo raz, że jest, wiecie, akustycznie, nie, nie rozchodzi mi się gdzieś ten głos i nie muszę i tak nie mam mikrofonu, ale w tych dużych pomieszczeniach dobrze byłoby mieć. I, i jak teraz widzę, właśnie nie bleszczy, gdzieś tam nie odbija się, jak, tak, jak, tak jak w tym kuby pokoju. Więc tu bym miała fajne takie miejsce. Tu oczywiście stoi świeca, ale będzie stał stroik taki na święta, bo ubiegłe święta było zupełnie zgoła, inne ułożenie. To łóżko stało w tą stronę. Te komody też były, bo to są dwie komody, wiecie, złączone ja Wam pokazywałam, nie? I, I zrobiłam z tego taką jedną, bo tu mam taką z kolei, gdzie stoi telewizor, O, to tu jest taka na telewizor typowa komoda, nie? A te były, nie były ustawne w związku z czym tak zrobiłam jak zrobiłam. I nie żałuję, fajny pokoik, fajna sypialnia. Jak się przychodzi, to tutaj śpimy. Także tak. Kończyć, nie? No, kończyć. Jak nie mam o czym gadać, to, to nie będę na siłę przedłużać, słuchajcie, bo, bo to nie w tym rzecz. Także jak komuś coś podpasowało, to piszcie, co wy byście tam. Czy może coś kupiliście z tego polecenia, z mojego polecenia dzisiejszego? A ja się zabieram za ubieranie pościeli, oblekanie w moją pościel, jedną z tych, to, które mam już uprane, wyszykowane. I, i będę spała się pod cieplutką kołderką puchową z kaczki. A, bo te z pierza, jak tam czytałam jeszcze, wiecie, z pierza kaczego, to, to pisało, że śmierci. dlatego nie, bo ja bym wzięła tam tą kołdrę z pierza. Tylko tam pisało, pisali ludzie, że faktycznie śmierdzi kaczką. A tą wąchałam, wąchałam. Chyba z 5 minut przy niej, muchałam. Nie czuć. A zresztą przy tych nie było nic napisane, znaczy nie było takich komentarzy, że, że śmierdzi, więc spoko. A powiem Wam, jak się śpi jutro. Także kochani, nie wiem, czy się do Was jeszcze dzisiaj odezwę, ale jeżeli nie, no to życzę Wam cudownego dzionka i zapraszam na kolejny filmik na moim kanale. Pa-pa!